Bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere, bara, bara. Ej, kurwa! To nie ten beat! Do Betlejem pasterze, skoczy dzieciąteczku na lirze.
Graj
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca
ochotnego, o Boże! Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Anioł Pański sam ogłosi, że dziwy,
których oni nie słyszeli, jak żywi.
Tobie krzycza ochotnego, o Boże! Tobie krzycza ochotnego, o Boże! Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, Krzysiu tam dziś głosi.
Dziwili się niewiecznej muzyce i myśleli, co będzie za dziecię.
Yeah! Chwała na wysokości.
Bro!
Żalówka fanyczka the fucking best. Dobre, dobre, cicho.